Dzień dobry. A dzień dobry.
A dzień dobry, dzień dobry, moja kochana moja.
<laughs> Cześć, cześć kochani. Wyłącz.
Ojej, Jezus, panią znam.
Jezus, ja nie jestem Jezus, ja jestem Dorota.
Znam panią.
Patrz, jakie ci niespodzianki robię.
Pani telewizor często pani ogląda.
A co ci panowie robią?
O nic.
Nagrywają nas.
Nie.
Ludzi wystraszyli.
Pani, pani Edytko, pani Edytka, ile tu jeszcze jest?
A skąd?
Z pięć lat, nie?
Siedem lat, bo ja nie chodziłam, ale już umiem wstać.
Będzie pani gwiazdą telewizji.
To jest kochana moja mateczka.
Tak.
Naj, najdroższa.
I no.
Pani jest kochana, ja panią tak lubiałam, tak lubiałam panią, jak widziałam panią w telewizji.
No to teraz masz na żywo.
No,
Dziękuję, że mogłam panią odwiedzić.
same kochane panie tu przychodzą do...
A idziemy.
Chodź, kochana. Co my dalej robimy? Do zobaczenia, pani Edytko.
Papa.
Do widzenia.
Pamiętam, jak byłam mała, że właśnie patrzyłam na tych ludzi starszych. Nie chciało mi się wierzyć, że przecież każda osoba może umrzeć i nikt się nimi nie przejmuje. I stąd patrzę na nich, pytam się, kim były, rozmawiam z tymi paniami czy z panami. Każdy z nich gdzieś przecież był młodym, pięknym człowiekiem i chciałabym, żeby nie było im smutno. Pójdźmy do przedszkola dla seniorów.
Jeszcze raz, przedszkole dla seniorów.
Przedszkole dla seniorów. To.
To bardzo ciekawe, ciekawie się nazywa.
Dlaczego przedszkole nazwałam? Chciałam, żeby tak słodko to się nazywało, że ci ludzie będą czuli tu od nas dużo miłości i wykonywali takie różne zajęcia, jak kiedyś były w przedszkolu.
Czemu to ma służyć? Poza rozrywką.
Tutaj takie zabawy, wyklejanie to bardzo dobrze wpływa na mózg, bo pierwszy starzeje się mózg, więc zapobiegamy demencji, depresjom.
A często pani dyrektor do państwa przychodzi?
Jak tylko ma jakąś chwilę czasu, no nie, że wpada, no jest, jest tubylce, no.
Wpada tutaj i co?
No przy pani prezes, no to jak nie,
Który?
Oj, Darek, nie podlizuj się.
już bardziej nie można.
Takich rozbrykałam, że przez te pięć lat tutaj ja nigdy nie wiem, co Darek nie palnie takiego.
Czy pan podrywa panią dyrektor?
No właśnie.
Absolutnie w życiu, a gdzieżbym śmiał?
Chciałabym, żeby to było inaczej niż ileś tam lat temu w normalnych przychodniach, gdzie wszyscy byli zagonieni. Myślałam o tym, to co zrobić, żeby oni się tutaj fajnie czuli. Dlatego też pomyślałam, aha, no to niech będzie fryzjer, klubokawiarnia, niech będą dancingi. I proszę, my pracujemy, oni się bawią.
Co tu się dzieje?
Tutaj tańczą. Leżała pani też, a teraz proszę. Szła.
Leżałam, nie chodziłam.
A teraz pani stoi i tańczy.
Potem się siadł. Tak, tak.
Szaleństwo. Dziewczyny, wy jesteście super dzielne.
No. A ta pani już do domu mi za miesiąc ucieka. Tak się, tak wydobrzała.